Cześć, witajcie. Po roku postanowiłem Wam pokazać kolejną norweską atrakcję. A w zasadzie to nie kolejną norweską, a bardziej niemiecką. Zobaczcie, jak wygląda. Jest akurat jeden turysta. Zwiedza. Kochani, to jest tak. Tamta atrakcja też była oceniana na pięć gwiazdek. Pamiętacie może ten mój filmik poprzedni? Ta też ma pięć gwiazdek. Tylko ja trochę ja nie wiem, jak to Google przyznaje te gwiazdki. Naprawdę. Ja rozumiem, że może kiedyś, jak Niemcy to tu zbudowali w latach czterdziestych dwudziestego wieku, dawno temu, to mogło to funkcjonować na pięć gwiazdek. Jakaś precyzja mogła być tutaj włożona, zaprojektowane z jakąś starannością. Ale no, widzieliście może mój filmik o tym, jak naprawiam trackery norweskich kotów. To Norwegowie nie za bardzo potrafią konserwować rzeczy i, i chyba też nie za bardzo znają się na stacjach radarowych, bo gdyby nie ten napis, to, to ja bym nie poznał, że to jest stacja radarowa. Napiszcie w komentarzu, czy wy byście poznali, czy to wygląda jak radar. Okolica jest piękna rzeczywiście, ale czy sama ta atrakcja pięć gwiazdek? Tutaj tak, tak, tak. Tam jest jeszcze drugi taki, ale wygląda tak samo, więc już nie będę, pod-, podejdę sobie, ale już nie będę wam filmował. Chyba nie ma za bardzo sensu. Widok jak zwykle na plus, no ale przy widoku nic za bardzo nie trzeba robić, więc tutaj Norwegowie akurat sobie mogą wystawić te pięć gwiazdek. Napiszcie, kochani, w komentarzach, co sądzicie.
I nie wiem, tak się mówi źle o Niemcach, ale wydaje mi się, że jednak jak oni coś zbudowali i o to dbali, to, to pięć gwiazdek można było im postawić, a teraz jak, no nie wiem, sami napiszcie, sami napiszcie.